Właśnie dostałem zaproszenie na lokalną kolację do Filipińczyków. Jeszcze nie za dobrze się czuję, jak słychać, ale takiej okazji to nie można przepuścić. Będzie jakiś fajny materiał pewnie. To do zobaczenia. Hello. Evening. Jeszcze zobaczcie, tutaj jest ten. Takie są fajne te lampeczki. Nie wiem, czy to pokazywałem już. I tak się fajnie świeci to wieczorem. Przyjechała. <laughs> Hello. Hi. <laughs> With you? <laughs> Okay. Poland. Poland, yeah. Far away. First time, first.
Yeah, it's one. Oh, you can eat now. Ah. I put already, uh, yeah, I put already some of the ingredients.
Wow, so big. What is it? So nice.
It's, uh, we call it bangos. Yeah, that is bangos. <laughs> That is my children.
<laughs> She's sleeping here?
No, we sleep there inside. My son, Jim Jim. I did not build it already because so that you can see how to build it. <laughs> Yeah, you can sit there.
Okay, thank you. Hello. <laughs> O, pieski też są. A patrzcie, jakie mam fajne łóżko. Patrzcie, kurna, robi się ryba.
Whoa!
Hey!
You get that?
<laughs> She don't like camera.
Even though I'm going, I am making vlog, she also like, oh, mama, no, no, no.
Ko się robi, patrzcie, jak ładnie wygląda.
Bangos.
The chef. <laughs> Chef. Co my tu mamy? Patrzcie, jaka wyżerka.
That is not spicy.
Ale nie wiem, co to będzie.
You need. Oh, yeah.
Hmm. Hi, te. Ah.
Bardzo dobra rybka. Przyszli nowi goście.
Kuan ko dalang kwarta, eh. Pagkana, pagkana.
W ogóle co chwilę tutaj pełno ludzi przychodzi. Rodzina albo sąsiedzi. <laughs> Hello.
Hello. Naon te? Ya.
<laughs> What happened? <laughs>
Di also na.
Pyszna rybka. Dzieci w każdym miejscu na świecie oglądają TikToka. Show me this.
It's a big one.
So nice.
Like barracuda.
Very nice.
Okay, that's one.